No i nam się zima zrobiła. Ale jeszcze zanim sezon zakończę, jeszcze odwiedzę moje miejscóweczki na prawdziwki i będzie koniec sezonu. No, podgrzybeczka chyba widzę. <laughs> Kurczę, ja na grzyby, a tu tyle śniegu. O, jeszcze jaki piękny. No chyba rydza mam. Tak, już taki przymarznięty. Tu zawsze trochę rydzów stało. O, tam chyba prawdziweczek jest. Czyżby? Jejciu, kochany prawdziweczek. O, jest perełeczka. <laughs> Taka śliczność. 20 listopad. I ta perełeczka, mimo tego, że tu śniegu tyle leży, a ta śliczność czekała. Tam chyba następna gwiazda stoi. <laughs> Kurczę. A śliczności. Jaki piękny. Jaki śliczny. <laughs> Borusek. Jak ty się nie boisz takiego zimna. No i tu dalej mamy śnieg. Jakbyście nie chcieli uwierzyć. 20 listopad. Tam chyba rydzula widzę. Tak. Rydzulek.
Liczności. O my gutek. <laughs> Kurde, to i następny borusek. Ten też się mrozu nie boi. Śniegu się nie boi. Ale piękna sztuka jeszcze. Trochę powygryzany, ale piękny. Ten piękny i zdrowy. No chyba boruska widzę, ale taki jakby coś duży. Może być kapciowaty. Niby twardy, kurczę, ale taki jakiś pogryziony przez ptaki czy co. No, jest starszy. No, tu nawet kaniuszka jaka ładna stoi. Jeszcze ładna. Oczywiście na tle śniegu. A to co? Podgrzybeczek. Kurczę, zaczyna sypać śniegiem. Zając, ale kurczę wielki. Boruska widzę. Jest karbunia jakieś. No, piękny, piękny. <laughs> Drobiutka perełeczka.
Stoi chyba podgrzybek. Ale kurczę, muszę wrócić się do domu, bo widzę, że już mam ostatnią kreskę. Bateria mi pada, a zapomniałem jej naładować. A ładny podgrzybeczek. O, widzę boruska. Tylko tu obejdę, bo tu jest tak mokro. No to śnieg pada, topnieje. Pełno śniegu wszędzie. A tu taka gwiazda czeka. Taka gwiazdeczka czeka. Śliczności. Oczywiście, jakby ktoś nie wierzył, to na tle śniegu zrobię jakie prawdziweczki śliczne. <laughs> Nawet przy drodze, kurczę, rydzę widzę. Tu taka śliczność. A tu taki duży. O, nawet pod nim jeszcze jeden. No myślałem, że to prawdziweczek, a to kania chyba. Tak, kaniuszka. Zdrowa będzie. Tu jakiego rydzulka pięknego widzę. A tamte rydze czyściutkie, zdrowiutkie. Ta perełka też będzie zdrowa. Tu widzę prawdziweczka, ale to już będzie stary. Jaki tu był piękny borusek. He, kurczę, i zeżarły go te kurcze ślimory. Ale jaki trzon ma. Zabójczy. Ale co z niego zostało? No, podgrzybeczek stoi. O, tu chyba drugi. Nie, to zając. No to też zając. Kurczę, jaki duży. Jest borusek chyba. Ale pożarty. Och, och. Ale był. <laughs> O, zielonki też się trafiły. No i tak tych skarbów się trochę nazbierało. Ale tu widzę jeszcze jedną zielonkę. Tu gąseczki też. Tu jaka ładna. No tu jaka solidna. Ale tu ich jest. Tu. Tylko że one takie w piachu. O, tam widzę też chyba dzik wyorał. A jeszcze boruska widzę. A tam kosz zostawiłem, bo już ciężki. Jeszcze mówię, tu się rozejrzę. Twardawy. Coś ogryzło go, ale jeszcze twardy. O, do suszenia jeszcze może być. Ale wszystkie zdrowe. Widzę podgrzybeczka ładnego. O, tu chyba drugi borusek stoi. No, podgrzybeczek też ładny. O, ten już miękki. Ten niech zostanie. To chyba podgrzybek. Czy to borusek? Na podgrzybka wygląda. Podgrzybek, ale jaki trzon gruby. No spójrzcie, jaka tu śliczność stoi. Młody, śliczny. Jaka perełeczka jeszcze. Ten duży też zdrowiutki.
Tego pobrałem, tą śliczność. Różowiutki też. Podnoszę się, a tam następny stoi. Tamten trochę większy. O, twardy. Ale coś go tu też kopło albo obgryzło. I to 20 listopad. Takie jeszcze śliczności stoją. <laughs> Kurczę, no patrzcie, wyciągłem tego, obracam się, a tu jaka perełka stoi. No coś pięknego. Tu jaka perełeczka stoi, no. <laughs> Także się ślicznie schował. Czyżby tu następny? O, no chyba drugi. Tu jaka śliczność. Jejciu, kochany, jaki piękny. Ale siedzi tam gdzieś w tej trawie. Jaka śliczność. Powiązany w tej trawie. A tu następny. <laughs> Kurczę. To jakie jeszcze fajne, młode. No teraz niedowiarką to szczena opadnie. <laughs> Ale cały kosz prawdziweczków. No i śnieg się rozsypał. Sypie jak diabli.